Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z budowy domu. Eee, mamy położony parkiet. Ci, co kładli takie deski, które mają nie tylko zwykłe pióro, ale pióro z takim zatrzaskiem, że trzeba je naprawdę bardzo, bardzo mocno podobijać. To sobie wchodzi tutaj we wpust. No wiedzą, jak bardzo trzeba się namęczyć przy samych krawężnikach. Trzeba to bardzo mocno dobijać. Gdzieniegdzie po prostu się nie dało zrobić tego ręcznie, musiałem użyć łomu. E, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj to jest efekt użycia tego łomu. Znaczy to już e, wyciąłem ten fragment, ale po prostu musiałem się zaprzeć o, e, o płytę karton gips, żeby łomem dociągnąć tutaj deski. No bardziej niż tyle się nie udało niestety. Tu już powycinałem fragment, który był najbardziej pouszkadzany, ponieważ ta płyta karton gips popękała, ale nie wszędzie, o tym będzie za chwilkę. I dzisiaj w tym odcinku powiem Wam, jak załatać tak wielką dziurę w ściance z karton gipsem. Zapraszam. Ok, po pierwsze, karton gips jest łapany co jakiś czas do słupków. U mnie akurat jest to co sześćdziesiąt mniej więcej, bo to jest ścianka działowa i tutaj wypadało co sześćdziesiąt, ale tu jest gęściej, ponieważ wypada gruby, e, gruby filar podciągu, moi drodzy, stropu. Więc tutaj to pękło tylko w tym kawałku. Ale pęknięcie poszło dalej. Jak to odcinałem, zobaczyłem, że karton gips gdzieniegdzie jeszcze jest naruszony. Nie? Widać tutaj, że to, mimo że się trzyma jeszcze tam na warstwie kartonu, to tutaj lata. Czegoś takiego nie chcemy mieć, bo nawet do tego nie przyczepiłaby się żadna, żadna masa szpachlowa. Zaraz by nam to popękało. E, musimy w takim razie wyciąć taki kawałek, żeby przede wszystkim wywalić wszystkie elementy, które są pouszkadzane. Po drugie, musimy uzyskać w miarę regularny kształt. E, to jest tak wycięte, no bo chciałem zobaczyć, jak idą uszkodzenia, ale czegoś takiego nie będę pasował. Będę pasował jeden duży, prostokątny kawałek. Więc muszę wyciąć tutaj albo tutaj otwór i z niego zdjąć wymiary i wyciąć w płycie karton gips w jakimś odpadzie, ale prościej jest wyciąć w karton gipsie, całej płycie, czy tam jakimś odpadzie, kawałek zbliżony wymiarami, przystawić go, odrysować i wyciąć taki jeden duży fragment, żeby go wpasować. I tak też zrobimy tym razem. Ok, płytka jest docięta.
Zrobiłem ją, zrobiłem ją troszkę szerszą niż otwór. O, właśnie tak. Tam muszę oczywiście to podnieść na około jednego centymetra, tyle co wszystkie płyty. Sięga to wyżej, żeby też wywalić ten fragment. Zaraz sobie to odrysuję. Hmm, odrysuję ołówkiem. Wytniemy to, albo możecie próbować nożykiem, tylko to będzie bardzo karkołomne, bo jak nacinacie to nożem, nawet ostrym, to bardzo trudno jest przeciąć to na wskroś. Zwykle przetniecie, ale te następne warstwy zamiast się przycinać, będą wam wchodzić do środka, poobrabia się klejenie kartonu z gipsem, tego, który jest tam wewnątrz. Więc ja zawsze przy takich rzeczach używam multitoola. On po prostu sobie wytnie na wylot. Więc no jak nie macie czegoś takiego, może jakąś piłką bardziej bym wam doradził. Ewentualnie po prostu bardzo, bardzo powoli nacinać, nacinać, nacinać ostrym nożykiem. Jak się tylko stępi, łamać końcówkę, nacinać dalej. Dobra, ja to zaznaczam i wywalam cały otwór. Otwór jest już wycięty. Tutaj jest pionowy słupek, do którego kręciliśmy całą konstrukcję, więc oczywiście musiał mi wypaść tutaj jeden wkręt. Muszę go wywalić i tę płytę przykręcić tutaj troszkę pod kątem. Ale najpierw trzeba całe tutaj te krawędzie sfazować, tak jak były sfazowane tutaj. Pomijając ten element, żadna krawędź nie będzie oryginalną. Trzeba je ściąć, żeby tam móc wepchać trochę tej masy szpachlowej, żeby połączenie między płytami miało jakiś większy ścisk, większy, większą powierzchnię niż tylko to, co my wciśniemy w małą szczelinkę po dociśnięciu dwóch płyt. Musi tego być po prostu, po prostu trochę więcej. Więc ja idę po wkrętarkę, zaraz to przytnę i widzimy się za chwilkę. No, wkręt jest przewiercony, płyty są sfazowane, z grubsza odpylone. Problem polega na tym, mamy oparcie tutaj na słupku, co wcale nie jest e, takie oczywiste, bo u mnie akurat tak, powiedzmy, fartownie ta dziura wypadła, że trafiłem na słupek. U was dziura mogłaby być tutaj. Szkoda wywalać aż tyle płyty, żeby trafić do słupka. W każdym razie ja mam oparcie tu i tu. Dołem raczej tego kręcić nie będę, nie powinno się, chociaż zobaczę, czy ten fragment nie będzie za bardzo latał i nie dam tu takiego wkręcika. Tu na pewno pójdą ze dwa, żeby to złapać, ale co z tym całym narożnikiem? Jeśli ja przyłapię tutaj płytę, ona mimo sklejenia i mimo dania tam flizeliny będzie pracować. Tak samo tutaj, gdzie ta cała ściana chodzi, to chodzić będzie również. Otóż tej konstrukcji, patrzcie, macie wełnę. Ściana ma jakieś piętnaście centymetrów, wełna ma około osiem. Ona ma za zadanie tylko wygłuszać tam naszą łazienkę. Więc spokojnie, bez problemu możemy wziąć kawałek drewna, czy kawałek właśnie płyty O S B Przykręcić go tutaj na wkrętach. Dzięki temu tutaj będziemy mogli złapać sobie jednym wkrętem do karton gipsu naszą nową płytę. Tak samo zrobimy to tutaj, żebyśmy mogli to złapać w dwóch miejscach. Bardzo ważne jest, żeby był opór dla tej płyty, ponieważ jeśli Wam się to sklei jakoś nierówno, to być może te nierówności będą tak trudne do wyprowadzenia, że będzie strasznie dużo materiału Wam schodziło i będziecie się bez sensu denerwować. Dobra, przykręcam to i bawimy się dalej. Płyta jest przykręcona. Tutaj niestety okazało się, że to jest dosyć mocno ubite, więc mi ten kawałek odpadł, ale to nie jest tak duży problem. To wszystko będzie wzmocnione flizeliną. Eee, tutaj widać za tym tę płytę O S B, do której przykręciłem tutaj. Tutaj jest fragment, do którego przykręciłem tu, to przykręciłem do słupka, a tutaj już musiałem to złapać do podwaliny. Nie preferuję takiego rozwiązania na co dzień, ale jednak ten kawałek zbyt mocno latał i trzeba to było po prostu tutaj uchwycić. Dobra, ponieważ to wszystko krawędzie są cięte, trzeba je po odpyleniu raz jeszcze zagruntować. Ja mam taki zwykły grunt, środek głęboko penetrujący. Dużo tego nie potrzeba, więc nawet nie będę tego wylewał. I po prostu jedziemy wszystkie te krawędzie. Staram się przy okazji nie pochlapać sobie parkietu. Grunt sprawia, sprawia, że ta płaszczyzna jest dużo mniej pyląca, jest tak jakby związana. Oczywiście nie będzie związana tak, że jest kamień, ale normalnie jak macie przecięty karton gips, co przejedziecie palcem, to zostawia wam białe ślady. Po zagruntowaniu takiego efektu już nie ma. Jeśli chodzi o gruntowanie, to wystarczy. Jest taka po-, pogoda, że wystarczy, nie wiem, poczekać pół godziny, aż to sobie wyschnie. E, coś z takimi rzeczami, kiedy wam wystaje jakiś element. Mi tutaj wystaje dziura po wkręcie, musiałem puścić to O S B stąd, żeby troszkę je obniżyć, by złapać sobie tę płytę kawałek dalej. Nie ma sensu. No tutaj może akurat by flizelina to zakryła, ale w sytuacji, gdzie mielibyście po prostu jakieś uszkodzenie, czyli typu dziurę i no mniejsza dziura, coś, coś takiego, taka dziurka gdzieś tutaj, nie, nie dawacie flizeliny, nie dajecie flizeliny, chcecie to po prostu zaszpachlować. Nie ma sensu szpachlowanie, kiedy coś od tego odchodzi, jakieś kawałki farby, jakieś kawałki, e, tutaj kartonu, który widzimy. O.
Nie ma sensu. Trzeba to po prostu wbić do środka. Potem jak to wbijecie do środka, można to zacząć szpachlować naokoło i zatapiać flizelinę. Ja tutaj pozabezpieczam sobie podłogę i widzimy się za chwilkę, jak tylko ten grunt wystygnie. Grunt nam wysechł, tutaj już dałem wstępnie e, tak i mam gotową gładź polimerową. Teoretycznie powinno się tutaj dawać jakąś masę zbrojącą, ale też ja chcę zatopić flizelinę, więc to nie jest aż tak wymagane, żeby dawać tutaj masę z włóknem. E, chociaż polecam, no bo ta jest dosyć miękka, jest do, do tego stopnia miękka, że ją można szlifować na mokro gąbką, co też myślę, że tutaj zastosuję, zanim pomaluję tę ścianę. E, ważne, żeby pod flizeliną na całej jej szerokości była przynajmniej cienka warstwa tej gładzi z jednej, z drugiej i z trzeciej strony, żeby można było to zatopić. Cienko, tyle, żeby weszło po prostu w flizelinę, bo potem i tak na flizelinę trzeba będzie dać drugą warstwę. Mm, a tutaj widzę, że też jest takie uszkodzenie, to może bym od razu to pociągnął. E, najpierw zatapiamy flizelinę i potem, jeśli tu był na przykład u mnie był uskok jednej, drugiej płaszczyzny, poczekam sobie, aż to stwardnieje i dopiero wtedy wygładzę to. No ciężko będzie, bo za każdym razem będę sobie uszkadzał wyrównaną flizelinę, którą trzeba zatopić jak najcieniej i jak najpłycej. Tym się teraz zajmiemy. Chwilka pracy. Jest to już przygotowane. Jak widzicie, na razie widoczna jest ta flizelina. Ona jest ledwo co wtopiona i dana na nią bardzo cienka warstwa zebrana jeszcze potem e, tej gładzi. Tu jeszcze przy okazji za, zaszpachlowałem ten fragmencik wybity, chociaż nie jest to aż tak istotne, bo prawdopodobnie to zasłoni listwa przypodłogowa, ale jak już tu jestem, to to zrobię. Nie szpachlowałem środka, ponieważ najpierw muszę mieć bazę, do której będę to wyrównywał. Jakbym teraz zaczął szpachlować środek, pouszkadzałbym sobie same te łączenia. One muszą na spokojnie teraz wiązać, chociaż w takiej temperaturze, jak jest teraz, dwadzieścia pięć stopni, to myślę, że to bardzo, bardzo szybko sobie zwiążę. I potem będziemy dawać drugą, ewentualnie trzecią warstwę, żeby to jak najbardziej wyrównać i wygładzić. Nie jest to dla mnie aż tak istotny, istotny temat tutaj, ponieważ to będzie zasłonięte szafką z, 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 z moi drodzy, akwarium dosyć dużym, ale no, takiej dziury na pewno bym nie zostawił, więc i tak trzeba to zaszpachlować. Postaram się zrobić to jak najładniej. Widzimy się, jak to sobie zaschnie i położę następną warstwę. Dobra, tamta warstwa zdążyła już przeschnąć i zrobiłem kolejne szpachlowanie, więcej już nie będzie. Pokryłem całą tę płaszczyznę. Nie wiem, co to się z ostrością. O, właśnie. Nie jest to idealnie równe, ale tak jak powiedziałem, na koniec będzie to wygładzone po prostu na mokro. Ta, ta gładź to umożliwia, więc z tego skorzystam, zwłaszcza że po prostu tutaj wszędzie już jest parkiet drewniany. Nie chcę się tego za każdym razem codziennie po robocie czyścić. E, tutaj jak widać powychodziły Gdzieniegdzie takie bulaje, tylko że ten bulaj wyszedł ponad flizeliną, więc powinienem to spokojnie móc zebrać potem gąbką. Zobaczymy, na najgorszym wypadku po prostu to przeszlifuję i już. Eee, jeśli chcielibyście czegoś takiego uniknąć, no to najpierw trzeba by dać e, w same łączenia tę gładź, czy tam, czy tam, czy tam masę. Poczekać, aż to wyschnie, dopiero potem flizelinę i dopiero potem całą resztę. Nie chcę się z tym aż tak bardzo tutaj certolić, zwłaszcza że to w większości będzie po prostu zakryte przez tę szafkę. No ale chciałem wam pokazać, w jaki sposób to zrobić. Poczekam, aż to przeschnie, stężeje na tyle, że będzie to możliwe do wygładzenia gąbką. No i potem to pomalujemy, zobaczymy, jak bardzo ten sam jeden fragment odcina się od reszty. Minęło już trochę czasu. Jest zaszpachlowane i wygładzone nieco gąbką zwilżoną z wodą. Mógłbym to zrobić jeszcze styropianową pacą, ale nie zależy mi tak bardzo na jakości, gdyż iż ponieważ będzie to ukryte za szafką. Cóż to się stało z ostrością? Myślę, że jeśli to miałoby tak zostać i nie być pokazywane, znaczy być pokazywane, to trzeba by to jeszcze raz albo przeszpachlować, albo lepiej wygładzić. A na moje potrzeby w zupełności to wystarcza i co istotniejsze, ta biel jest bardziej biała niż ta cholerna farba Duluxa. Więc nawet nie trzeba tego malować. Zobaczę jeszcze, jak to wypadnie za szafką, jak się ją tutaj wstawi. Ale na tę chwilę jest cacuś. W tym odcinku to tyle. Jak macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu, a my się widzimy w piątek, jak co piątek o osiemnastej. Cześć!